Siemaneczko, witajcie. Dzisiaj na warsztacie mam taką osłonę od silnika. To jest od... No nie mam nawet pojęcia, bo tutaj pisze tylko G M. W sensie jest napisane. Yy, trzeba odkręcić w tym, w tym miejscu i w tym miejscu. Yy, do tego trzeba użyć yy, tych gwiazdek, które mam tutaj. Jeszcze przynoszę. O. I która to teraz będzie? To pewnie będzie ta. A może i większa. Nie, ta będzie. Także co? Nie, będzie większa. O tutaj, o. Jedna śrubka poszła. Druga. O i psom się melodia akurat włączyła. Teraz będą śpiewać. Aha, i zdarłem gwint. Także co? To i młoteczek. Mam nadzieję, że wam nie przeszkadza to, że psy tak szczekają. No ale pilnować muszą, tak? Druga. O, i przestały. Dobra, tutaj mam jedną część. A, też jest aluminiowa. Ale tutaj w środku ma taki, taki stalowy, e, nie wiem, tryb. To chyba tryb będzie. Oraz w środku tutaj ma tę e, tulejkę. Nie, tu jest aluminiowa. Tu będzie guma plastikowa.
O, guma już poszła. Teraz co? Zostało mi odkręcić śrubkę tutaj, śrubkę tutaj i śrubkę tutaj. Ja trochę przechylę ten ekranik. Czy to będzie ten klucz, czy będzie większy? Większy. Mhm, jeszcze większy. O, to pewnie będzie coś takiego. Na początku odkręcę sobie tutaj. Aha. Nie tak łatwo. Aha. Chyba muszę wkręcić wimadło. Zaraz przesunę ekran. A jak nie, to obetnę, mam już kątówkę. O, tak, tak i tutaj. Nie, jednak pójdzie kątóweczka w ruch, bo już zdarłem gwint. O, jeszcze światło spadło. O, tak o. Ja to sobie już odkręcę. Niosę was tutaj. Ok. Teraz co? Młotek, przecinak i lecimy. Najlepiej będzie, jak ja sobie to położę tu. Ech, muszę w końcu chyba kupić GoPro.
Dobra, jedna poszła. Teraz będziemy brać drugą. Ją też muszę jeszcze naciąć. O, i proszę. Ta śrubka już poszła. O, tutaj tą śrubkę. A do tej potrzebuję płaskiego śrubokręta. Albo może tym krzyż... O, krzyżaczkiem też przyjdzie. Pójdzie. I w taki sposób właśnie odkręciliśmy sobie osłonę od silnika. Yy, o, na tej wysokości, nie. Na tej wysokości były yy, paski. Yy, a tutaj były już, yy, po, była część już spod misy olejowej. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnego, cześć.